Jak co roku w marcu na sesji Rady Powiatu prezentowane są sprawozdania różnych jednostek i instytucji podsumowujące poprzedni rok działalności. Jedno z nich dotyczyło stanu bezpieczeństwa i porządku publicznego na terenie powiatu pabianickiego. Szczegółowo ten temat zaprezentował radnym zastępca komendanta powiatowego policji młodszy inspektor Tomasz Jarmakowski. Wcześniej takiego rocznego bilansu na odprawie rocznej, o czym mówiliśmy w Infofleszu 11 lutego, dokonał ówczesny komendant powiatowy inspektor Cezary Petrus. Radni wysłuchali również informacji dotyczących realizacji Powiatowego Programu Promocji Zatrudnienia i Aktywizacji Lokalnego Rynku Pracy na 2018 rok. Już na samym początku dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy Magdalena Werstak wspomniała o dwóch trendach, jakie dało się zauważyć w ubiegłym roku. Maleje liczba osób chętnych do pracy, a wzrasta zapotrzebowanie na pracę cudzoziemców, przyznała.
Ten trend jest bardzo widoczny i również w tym roku już mamy coraz większą ilość składanych wniosków na zapotrzebowanie na osoby spoza terenu naszego kraju, no a osób chętnych do pracy w powiecie pabianickim jest mało.
Cechą charakterystyczną naszego powiatu jest wysoki udział bezrobotnych po 50 roku życia. Osoby te najdłużej pozostają w rejestrach Powiatowego Urzędu Pracy w Pabianicach, choć ich sytuacja w 2018 roku uległa pewnej poprawie. Dużo krócej w statystykach bezrobocia pozostają ludzie młodzi. Są oni grupą preferowaną przez pracodawców i brak doświadczenia nie stanowi już tak istotnej bariery jak dawniej, aczkolwiek i oni stawiają zdecydowane warunki dotyczące zatrudnienia. Łącznie aktywnymi formami przeciwdziałania bezrobociu w roku ubiegłym objęto 1668 osób, to o 413 mniej niż w 2017 roku. Mniej było jednak bezrobotnych klientów urzędu, więc i mniejszą pulę środków finansowych na realizację aktywnej polityki rynku pracy dysponował powiat pabianicki. Kwota, jaką przeznaczono na realizację programu, to 12 206 714 zł. W tym roku Powiatowy Urząd Pracy będzie kontynuował działalność ukierunkowaną na osoby znajdujące się w najtrudniejszej sytuacji na rynku pracy, w tym w szczególności osoby młode, po 50 roku życia, z niepełnosprawnościami oraz długotrwale bezrobotne. Istotnym elementem przedstawionego Powiatowego Programu Promocji Zatrudnienia i Aktywizacji Lokalnego Rynku Pracy na 2019 rok będzie także wsparcie lokalnej przedsiębiorczości oraz wspieranie rozwoju kompetencji, jak również kwalifikacji zawodowych osób bezrobotnych. Łączna kwota, jaką Urząd Pracy chce przeznaczyć na realizację programu, to 10 848 264 zł. Za przyjęciem uchwały w tej sprawie głosowali wszyscy obecni radni. Rada Powiatu przyjęła również uchwałę w sprawie określenia zadań i wysokości środków na ich realizację w tym roku otrzymanych z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Według algorytmu w 2019 roku dla powiatu pabianickiego przypada kwota 3 072 851 zł, z czego większość, blisko 2 983 000, przeznaczone zostaje na realizację zadań z zakresu rehabilitacji społecznej. Najwięcej z tej puli, 1 423 000, to dofinansowanie kosztów tworzenia i działania dla warsztatu terapii zajęciowej w Pabianicach oraz w Konstantynowie Łódzkim. Ponadto 709 tysięcy złotych przeznaczono na dofinansowanie zaopatrzenia w sprzęt rehabilitacyjny, przedmioty ortopedyczne i środki pomocnicze. Pół miliona na dofinansowanie uczestnictwa osób niepełnosprawnych oraz ich opiekunów w turnusach rehabilitacyjnych. 273 tysiące na likwidację barier architektonicznych w komunikowaniu się i technicznych, a 76 tysięcy na dofinansowanie sportu, kultury, rekreacji i turystyki osób niepełnosprawnych. Natomiast pozostałe z całościowej puli 90 tysięcy złotych pójdzie na zadania z zakresu zatrudnienia i rehabilitacji zawodowej. Takiego podziału środków dokonano, jak czytamy w uzasadnieniu uchwały, w oparciu m.in. o zainteresowania osób niepełnosprawnych określonymi rodzajami zadań na podstawie ilości złożonych wniosków oraz o wysokość środków otrzymanych z PFRON-u w tym roku, jak również o doświadczenia z realizacji zadań w ubiegłych latach. Temat pieniędzy z PFRON-u pojawił się również podczas sprawozdania z ubiegłorocznej działalności Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie wraz z wykazem potrzeb w zakresie pomocy społecznej na ten rok, które przedstawił dyrektor PCPR-u Jarosław Grabowski.
Można powiedzieć, że jak co roku mamy dosyć duże braki, jeśli chodzi o środki finansowe, które otrzymujemy z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych zgodnie z algorytmem. W tamtym roku była to kwota powyżej 2 milionów 800, ale i tak jest to kwota mała i nie zaspokaja wszystkich potrzeb osób niepełnosprawnych z terenu powiatu pabianickiego. Myślę, że zwiększenie tej kwoty o 1,5 miliona byłoby taką już kwotą, która by mogła zaspokoić te potrzeby. Największe oczywiście potrzeby to łamanie barier architektonicznych, w komunikowaniu się i technicznych oraz dofinansowanie do przedmiotów ortopedycznych, środków pomocniczych, no i oczywiście turnusów rehabilitacyjnych. W przypadku turnusów rehabilitacyjnych braki są w wysokości 600 tysięcy złotych, żeby zaspokoić wszystkie potrzeby każdej z grup orzeczonych. W przypadku łamania barier te potrzeby to jeszcze 400 tysięcy dodatkowe i przedmioty ortopedyczne 300 tysięcy.
Ale mam nadzieję, że to będzie się zmieniało. W tym roku następna uchwała będzie przez Państwa przyjmowana. Otrzymaliśmy środki zgodnie z algorytmem i już jest 60 tysięcy więcej niż w porównaniu z rokiem ubiegłym, także jest jakiś postęp.
Natomiast w wykazie wspomnianych potrzeb w zakresie pomocy społecznej na ten rok dyrektor Grabowski wskazał na konieczność przeprowadzenia inwestycji w Domu Pomocy Społecznej. Chodzi o przebudowę i modernizację trzeciego i czwartego piętra oraz stref wyjściowych w DPS-ie przy ulicy Łaskiej. Koszt tego przedsięwzięcia oszacowano na 1 400 000 złotych. W tej kwestii będą czynione działania w celu pozyskania pieniędzy z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Jest ciężka i radykalna, bo trzeba pokonać minimum 40-kilometrową trasę w nocy. Samotnie lub w skupieniu, bez rozmów i pikników, w zmiennych warunkach atmosferycznych i co najważniejsze, z wyjątkowymi rozważaniami. Jednym słowem, musi boleć, bo to droga do nowego życia. Tak organizatorzy opisują ekstremalną drogę krzyżową, która z naszego miasta w piątek 5 kwietnia wyruszy po raz piąty. Tradycyjnie poprzedzi ją msza święta w kościele Najświętszej Maryi Panny Różańcowej o godzinie 20.
Ekstremalna Droga Krzyżowa jest to przede wszystkim wydarzenie duchowe. Wydarzenie duchowe, w którym każdy uczestnik może spotkać Boga. I jest to właśnie celem Ekstremalnej Drogi Krzyżowej, jest właśnie to spotkanie z Bogiem. Natomiast jakby z takiego bardziej praktycznego, technicznego punktu widzenia jest to praktyka religijna, osobista praktyka religijna, jest to droga krzyżowa, która się odbywa poza murami kościoła. Jest wyznaczonych 14 stacji.
Do przejścia w zależności od wyboru są cztery trasy. Najkrótsza imienia świętego Wincentego a Paulo liczy 41 km i wiedzie wokół Pabianic. Druga imienia Sługi Bożej Wandy Malczewskiej to 48-kilometrowa trasa do Parzna. Można również wybrać trasę do Rossoszycy imienia świętego Wawrzyńca, gdzie do pokonania są 53 km, lub zdecydować się na nową podczas tej edycji Drogi Krzyżowej, najdłuższą, liczącą aż 70 km trasę do Świnic Warckich, nazwaną imienia świętej Faustyny Kowalskiej.
W Ekstremalnej Drodze Krzyżowej może uczestniczyć tak naprawdę każdy. Tutaj zapisywać się mogą osoby dorosłe, również mogą się zapisywać dzieci, jednak tutaj jest warunkiem to, że muszą być pod opieką osoby dorosłej, opiekuna prawnego.
Nie bez znaczenia pozostają przygotowania do drogi, ponieważ jest to niewątpliwie duży wysiłek, dlatego osoby, które zdecydują się wziąć udział, powinny zwrócić uwagę na kilka istotnych kwestii.
Dla osób, które czynnie uprawiają sport, na pewno nie będzie to jakiś duży, duży wysiłek, chociaż przejście tych 70 km w nocy może to być mimo wszystko dla każdego wysiłek. Ja osobiście biegam, tak, biegam regularnie i tutaj wiem, że to mi też pomaga w tej ekstremalnej drodze krzyżowej. Natomiast jakby przygotowanie fizyczne nie jest tutaj najważniejsze, tak? Najważniejsze jest przeżycie duchowe i też no, należy o tym pamiętać.
A jeśli chodzi o odpowiedni strój, jakieś przedmioty, latarki i tak dalej?
Tak, należy wziąć ze sobą na pewno wygodne, nieprzemakalne buty, ciepłe ubranie, czy ciepłą kurtkę zimową, bądź jakieś, prawda, odpowiednie stroje sportowe. Tutaj też no, latarkę też powinno się wziąć, najlepiej czołową, naładowany telefon komórkowy i właśnie też z telefonem komórkowym się wiąże aplikacja mobilna, którą można ściągnąć ze strony internetowej EDK, w której jest ślad GPS, dzięki która na pewno może ułatwić przebywaniu tej trasy, jednak dzięki której się no, nie zgubimy.
Jak usłyszeliśmy, zainteresowanie udziałem w ekstremalnej Drodze Krzyżowej z roku na rok jest coraz większe. W pierwszej edycji w 2015 roku uczestniczyło 30 osób, rok później 90, a w zeszłym roku w czwartej edycji ekstremalnej Drogi Krzyżowej, pomimo bardzo złych warunków atmosferycznych, ponieważ padał gęsty śnieg i do tego było bardzo zimno, na trasę wyruszyło blisko 175 osób. Podczas tegorocznej organizator liczy, że uczestników będzie jeszcze więcej, ponad 200.
Można się zapisać poprzez stronę www.edk.org.pl. Tam należy wejść w zakładkę trasy, wybrać odpowiednie województwo i odpowiednią trasę, którą chcemy przebyć.
Więcej informacji na temat ekstremalnej Drogi Krzyżowej na stronie internetowej w naszym programie Pytanie do. Słoneczna i ciepła aura sprzyjała wspólnej zabawie, której celem było budzenie tej kolorowej i pięknej pory roku, kiedy przyroda budzi się do życia. W Lewitynie Forum Organizacji Pozarządowych z myślą głównie o najmłodszych mieszkańcach Pabianic zorganizowało mini piknik pod nazwą Budzimy Wiosnę.
To już kolejna plenerowa impreza zorganizowana przez Forum Organizacji Pozarządowych w Pabianicach. Pierwszą było pożegnanie wakacji w ubiegłym roku, a dziś postanowiliśmy obudzić wiosnę. Jak widać, pogodę mamy zamówioną. Na razie czekamy jeszcze na uczestników tej imprezy. Bardzo zachęcamy do udziału.
Tym bardziej, że atrakcje były różnorodne.
Ta główna atrakcja to mamy zdjęcie plenerowe właśnie z naszym graffiti, który się kończy tutaj za naszymi plecami.
Graffiti było bardzo kolorowe i nawiązywało już do wymarzonego wypoczynku nad wodą. Ponadto był konkurs polegający na trafieniu maskotką do kosza. Każdy miał do wykorzystania 3 rzuty. Gry i animacje przygotowali zarówno wolontariusze grupy wolontarystycznej Agrafka, jak i pabianiccy harcerze. Było również malowanie kredą oraz tworzenie wiosennych kwiatów z bibuły. Te, można rzec, artystyczne zabawy zapewnił zespół szkół prywatnych Heureka.
Dzieci mogły też wcielić się w rolę detektywów, których zadanie było znalezienie świątecznych jajeczek ukrytych w różnych miejscach. Nie zabrakło również intelektualnych atrakcji. Był test oraz zagadki o wiośnie, jak również dzieci odpowiadały na pytania dotyczące zbliżających się świąt wielkanocnych. Nagrodami były słodkie upominki. I jak to na pikniku bywa, było ognisko, w którym można było upiec sobie chlebek.
Po zwycięstwie PTK OrtoMedSport Pabianice nad drużyną Widzewa Łódź w strefowym turnieju drużyn do lat 14, o czym mówiliśmy w piątkowym Infofleszu, podopieczne Marzeny Głaszcz w miniony weekend rozegrały dwa pojedynki z drużynami z Kujawsko-Pomorskiego. W sobotę przeciwniczkami naszej drużyny była ekipa MMKS Katarzynki Toruń. Torunianki w pierwszym meczu strefy przegrały z Basketem 25 Bydgoszcz 60-76, a pojedynku z pabieńczankami na pewno nie zaliczyły do udanych. Już od pierwszych minut spotkania nasze młodziczki pokazały dominację na parkiecie. W ciągu 5 minut pierwszej kwarty pierwsza piątka wypracowała dobrą pozycję wyjściową w tym pojedynku, zdobywając 14 punktów przy zerowej skuteczności przeciwniczek. Zero na koncie torunianek widniało niemal do końca kwarty, która ostatecznie zakończyła się 17-punktowym prowadzeniem PTK OrtoMedSport 22-5. Do przerwy pabieńczanki powiększyły dystans o 15 punktów i do szatni schodziły przy prowadzeniu 51-19. Kolejna kwarta również padła łupem podopiecznych Marzeny Głaszcz 18-14. Ostatnia, nazwijmy to kontrolowana kwarta, zakończyła się remisem po 24. PTK OrtoMedSport Pabianice pokonał MMKS Katarzynki Toruń 93-57. W drugim rozegranym tego dnia meczu turnieju strefowego drużyna Widzewa Łódź pokonała Basket 25 Bydgoszcz 49-46. W niedzielę przeciwniczkami PTK OrtoMedSport Pabianice był Basket 25 Bydgoszcz. Pierwsza piątka na początku meczu wypracowała w pierwszych 5 minutach 9-punktową przewagę 10-1. W starciu drugich piątek w drugiej części tej kwarty bydgoszczanki zniwelowały tę stratę do jednego punktu. Ta odsłona zakończyła się wygraną gospodyń 11-10. Po 5 minutach drugiej kwarty podopieczne Marzeny Głaszcz nieznacznie powiększyły dystans na 17-12, ale druga piątka pokazała klasę i w sumie tę kwartę pabieńczanki wygrały 20-7. Na przerwę drużyny schodziły przy prowadzeniu OrtoMedSport 31-17. Trzecia kwarta zakończyła się remisem po 14, a w ostatnich 10 minutach spotkania znów górą były pabieńczanki. Wygrały tę kwartę 19-9 i całe spotkanie 64-40. Tym samym drużyna PTK OrtoMedSport Pabianice zakończyła turniej strefowy z kompletem zwycięstw. Pierwsze miejsce daje nam lepszą pozycję wyjściową w ćwierćfinałach. To do zwycięzców turniejów strefowych dokooptowane będą w drodze losowania trzy drużyny, które zajęły w pozostałych turniejach strefowych drugie, trzecie i czwarte miejsca. Jest jeszcze jeden przywilej wynikający z zajęcia pierwszego miejsca. To pierwszeństwo w organizacji jednego z ćwierćfinałów. Jak mówi prezes PTK Zbigniew Grzanka, złożymy ofertę organizacji ćwierćfinałów w Pabianicach.
Turnieje ćwierćfinałowe zaplanowane są w dniach 12-14 kwietnia. Drużyny PTK Szmigiel Znaki Pabianice i Basket Forever Ksawerów walczące o pierwsze miejsce w województwie w rozgrywkach dziewcząt do 13 lat rozegrały w minioną niedzielę rewanżowy mecz decydujący o tytule Mistrzyń Województwa Łódzkiego. W pierwszym pojedynku rozegranym tydzień wcześniej w Ksawerowie gospodynie zwyciężyły 57-32. Przegrana 25 punktami podopiecznych Marioli Szymańskiej była trudna, a mówiąc realnie mało prawdopodobna do odrobienia. Potwierdziła to już pierwsza kwarta, którą pabianiczanki przegrały 10-18. Druga zakończyła się identycznym rezultatem i Basket Forever wygrywał do przerwy 36-20. W kolejnych odsłonach podopieczne Edyty Koryzny tylko potwierdziły swoją wyższość nad przeciwniczkami z Pabianic. Ksawerowianki wygrały trzecią kwartę 17-5, a czwartą aż 21-6. Ostatecznie Basket Forever Ksawerów pokonał wysoko PTK Szmigiel Znaki Pabianice 74-31, zdobywając tytuł Mistrzyń Województwa Łódzkiego. Koszykarkom PTK Szmigiel Znaki Pabianice pozostało świętować zdobycie wicemistrzowskiego tytułu. Szkoły podstawowe nr 2, 5 i 9 z Pabianic oraz Szkoła Podstawowa z Woli Zaradzyńskiej. Dziewczęce reprezentacje tych placówek walczyły w zawodach w koszykówce o Mistrzostwo Powiatu Pabianickiego rozgrywane w ramach Igrzysk Młodzieży Szkolnej. Wymienione drużyny pabianickie o zakwalifikowanie się do zawodów powiatowych walczyły w mistrzostwach na szczeblu miejskim. Wówczas pierwsze miejsce zajęły koszykarki Szkoły Podstawowej nr 2, na drugim uplasowały się reprezentantki Szkoły Podstawowej nr 5, a na trzecim Szkoły Podstawowej nr 9. Rywalizacja w zawodach powiatowych przebiegała w systemie każdy z każdym. Mecze rozgrywano w czasie 5-minutowych kwart. W pierwszym pojedynku SP9 wygrała z SP5 39-32. Drugi mecz Szkoła Podstawowa nr 2 kontra Szkoła Podstawowa Wola Zaradzyńska do czwartej kwarty był wyrównany. Ostatnia odsłona należała wyraźnie do mistrzyń Pabianic. Szkoła Podstawowa nr 2 wygrała ten pojedynek 37-26. W kolejnym pojedynku koszykarki Szkoły Podstawowej nr 5 walczyły z rówieśniczkami z Woli Zaradzyńskiej. Już od pierwszej kwarty wygranej 15-2 zarysowała się przewaga pabianiczanek. Po drugiej SP5 prowadziła już 29-5. Koszykarki piątki ostatecznie zwyciężyły 38-24. W czwartym meczu spotkały się drużyny Szkoły Podstawowej nr 2 i Szkoły Podstawowej nr 9 i tutaj wyraźnie lepsze były koszykarki SP2, wygrywając ten mecz 36-14. Koszykarki Szkoły Podstawowej nr 2 wygrały również trzeci pojedynek, w którym 40-25 pokonały Szkołę Podstawową nr 5. W pojedynku drużyn SP9 i Woli Zaradzyńskiej zwyciężyła drużyna z Woli 35-40.
Drużyna szkoły podstawowej nr 2 z kompletem zwycięstw wygrała zawody i zdobyła tytuł mistrza powiatu pabianickiego. Pozostałe drużyny miały wygrane po jednym meczu i do ustalenia ostatecznej kolejności na podium potrzebna była tzw. mała tabela, w której istotnym elementem była różnica punktów zdobytych do straconych w meczach tych trzech drużyn. Najlepszy bilans miały koszykarki SP5 plus 7 i to one zajęły miejsce drugie. Na trzecim uplasowała się drużyna szkoły podstawowej nr 9 z bilansem minus 3, a ekipa z Woli Zaradzyńskiej z różnicą punktów minus 4 zajęła miejsce czwarte. Drużyna szkoły podstawowej nr 2 awansowała do półfinału wojewódzkiego Igrzysk Młodzieży Szkolnej. Zawody odbędą się w Pabianicach w środę 3 kwietnia.